Dzień dobry, witam Państwa w środę szóstego marca. Ja nazywam się Marcin Kiepas, jestem analitykiem Tickmill i zapraszam na program, podczas którego omówię sytuację na najważniejszych, czy najważniejszych, na tych instrumentach, na których ostatnio się więcej dzieje, a dzieje się naprawdę dużo na rynku bitcoina, na rynku, na rynku złota, na niektórych, na niektórych parach walutowych i na niektórych giełdach jest, te, te zmiany są naprawdę dynamiczne, dynamiczne, więc będzie co, co omawiać. Natomiast musimy, muszę Państwu powiedzieć, że ten program nagrywany jest jeszcze przed najważniejszymi wydarzeniami środy na rynkach finansowych i to globalnie, jak i lokalnie, czyli nagrywany jest jeszcze przed decyzją Rady Polityki Pieniężnej w sprawie stóp procentowych w Polsce i nagrywany jest przede wszystkim przed publikacją raportu A D P ze Stanów Zjednoczonych, raportu o wakatach również w Stanach Zjednoczonych, no i przede wszystkim przed wystąpieniem prezesa Fed Jerome'a Powella na forum Komisji do Spraw Usług Finansowych Izby, Izby Reprezentantów, gdzie przedstawi półroczny raport na temat polityki monetarnej, wygłosi przemówienie, ale przede wszystkim odpowie na pytania kongresmenów, polityków, więc można powiedzieć, że mamy taką, mamy coś na wzór konferencji prasowej po posiedzeniu, po posiedzeniu F O M C, czyli rynki dostaną świeży impuls, świeże spojrzenie z samego centrum Fedu na politykę monetarną i generalnie amerykańską gospodarką, co dla tych rynków może być sporym, sporym, sporym impulsem i czynnikiem do większych wahań. Nie będą to oczywiście jedyne wydarzenia tego, no jednak ciekawego pierwszego pełnego tygodnia marca. W czwartek mamy decyzję Europejskiego Banku Centralnego, mamy też drugi dzień wystąpienia, drugi dzień Powella w Kongresie. Mamy też konferencję prezesa Glapińskiego, który będzie omawiał decyzję Rady Polityki Pieniężnej, ale przede wszystkim, bo, bo ta decyzja jest o tyle istotna, o tyle ciekawa, że Rada już będzie dysponowała nowym, nowym raportem inflacyjnym. Prezes Glapiński przede wszystkim będzie omawiał nowe prognozy inflacji, nowe prognozy dla wzrostu gospodarczego dla Polski, co może mieć odniesienie do notowań złotego. No i wreszcie piątek mamy orędzie prezydenta Bidena, takie coroczne, plus comiesięczne dane z amerykańskiego rynku, rynku pracy, więc ten W zasadzie ten tydzień, jeżeli chodzi o, o czynniki, impulsy takie makroekonomiczne i wydarzenia, dopiero się, dopiero się, dopiero się zaczyna. Natomiast jeżeli chodzi o zmienność na rynkach finansowych, to tutaj już od dłuższego czasu dużo się dzieje. Jednym z takich bardzo gorących rynków jest rynek Bitcoina. Przed chwilą pokazałem Państwu wykres, wykres minutowy, natomiast przejdźmy tutaj do wykresu dziennego i podstawowe pytanie, jak się nasuwa, to jak traktować te dwa ostatnie dni. Wczorajszy zjazd po wyznaczeniu nowych historycznych rekordów, mocna realizacja zysków i to mogło sugerować jakąś przerwę, jakąś korektę, natomiast dziś ponownie ruch, ruch do góry. No jasno i, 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 i Ech, jeszcze wykres dobrze byłoby, gdybym Państwu, gdybym Państwu, Państwu, Państwu pokazał. To był ten, to był ten wykres, to był ten wykres minutowy. Natomiast jeżeli chodzi o wykres dzienny, o, to jest to. Więc widzą Państwo te, Państwo te, te wahania na wykresie dziennym Bitcoina, no i po, po, powstaje pytanie, jak to wszystko, jak to wszystko interpretować. No nie ma, nie, nie ma, nie ma Nie ma prostej odpowiedzi. Generalnie ja wychodzę z założenia, że rynek Bitcoina jest w silnym trendzie wzrostowym. Fundamentalnie wszyscy wiedzą, wprowadzenie E T F-ów ten, ten rynek podbiło. Wydaje się, że możliwe są wzrosty przy, przy takiej dynamice trendu i, i przy takim, tak jak obserwowaliśmy to wczoraj, wykorzystywaniu spadków do, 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 do zakupów, przy takim agresywnym wykorzystywaniu spadków do tak agresywnych zakupów, trendzie, w takiej, w takiej sytuacji możliwe są wzrosty nawet w okolicy osiemdziesięciu tysięcy dolarów, przy czym to, to jest taka wartość istotna, dlatego że jest w miarę, w miarę, w miarę okrągła i w miarę jeszcze odległa od obecnych poziomów. Rynek Bitcoina jest rozgrzany, trend wzrostowy na, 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 na wykresie jest taki wyraźny. Oczywiście ostatnio troszeczkę wskaźniki nam się schłodziły, ale dalej ten rynek jest mocno, mocno wykupiony, co grozi owszem takimi mocnymi korektami i cofnięciami. Niemniej jednak wydaje się, że tutaj przestrzeni na większą, dłuższą korektę wciąż jeszcze, wciąż jeszcze nie ma, że rynek nie dorósł do, do, do takiej sytuacji, jaka miała miejsce tu, gdzie że ta korekta była naprawdę rozbudowana, więc póki co ten, ten optymizm rynkowy i, i, i ten, ten, ten mocny trend wzrostowy powinien, powinien pchać go, powinien pchać go do góry. Nieco inaczej wygląda sytuacja na równie rozgrzanym rynku, rynku, rynku złota.
Wynika to z faktu, że ten rynek już tak mocno, tak, tak mocno rozgrzany nie jest. Małe takie zaskoczenie mieliśmy, mieliśmy na przełomie miesiąca. Zakładałem, zakładałem, że tutaj w tym momencie jeszcze strona podażowa przyciśnie, jeszcze doprowadzi, przynajmniej spróbuje sprowadzić rynek do, do tych dołków z połowy lutego i dopiero wówczas nastąpi wybicie. Wybicie nastąpiło wcześniej, wystarczyły dwa dni, żeby minimalny zakres wybicia z tego kanału spadkowego, który był jednocześnie korektą wcześniejszych impulsów wzrostowych, żeby ten minimalny zakres się zrealizował. No i złoto po podejściu w okolice historycznych maksimów tego tiku, tego wystrzału z czwartego grudnia troszeczkę, troszeczkę wyhamowało. Nie można wykluczać, że tutaj pojawi się jakaś chęć realizacji zysków, jakaś korekta. Ten rynek, rynek złota nie jest tak dynamiczny i, i tak silny jak rynek bitcoina. Tutaj trendy nie są aż takie mocne, co najlepiej pokazuje chociażby o to zachowanie tutaj, w, ty, w tym momencie. Widzimy, że po tych mocnych ruchach wzrostowych korekty były Korekty były dość spore. Jak się historycznie cofniemy, no to też y, można zauważyć, że tutaj pojawiały się po, po takich mocnych wzrostach pojawiały się spore, spore cofnięcia. Pytanie, czy to nastąpi już w tej chwili, a, jeden, a, a jeden, jedno z tych wydarzeń, które, które Państwu omawiałem, będzie do tego, będzie do tego przyczynkiem, czyli jedno z tych wydarzeń kalendarzowych, czy może złoto wzorem Bitcoina wybije poprzednie rekordy, ustanowi nowe, nowe rekordy i później dopiero rozpocznie się tam, rozpocznie się tam korekta. Natomiast jeżeli chodzi o trend wzrostowy, i to widać na, dobrze na, na wykresie tygodniowym, no to tutaj jest ta, ten układ sił, ta sytuacja jest dość, dość oczywista. To wejście w ostatnich dwóch tygodniach i zasłonięcie, no jeszcze w tej chwili gra oczywiście tutaj dalej się toczy, ale generalnie wejście w obręb podażowego oddziaływania tego, tego cienia z grudnia bez jakichś większych problemów, bo przecież ten, ten, te, te wcześniejsze te wcześniejsze wzrosty, te, te, te dwa dni wzrostów, piątek i poniedziałek były naprawdę dynamiczne. Zresztą wczoraj, wczoraj też ładny, ładny ruch, ładny ruch do góry, więc takie wejście w strefę podażową bez mocnej kontry strony podażowej sugeruje, że ten trend wzrostowy na rynku złota będzie kontynuowany. No i żeby tak pozostać jeszcze w tym, w tym temacie temacie z tytułowej, tytułowej planszy. No to teraz sobie zerknijmy może na sytuację na wykresie indeksu, sytuację na wykresie indeksu, indeksu W I G dwadzieścia, gdzie jak widzimy mamy do czynienia z realizacją zysków, z taką korektą i to całkiem sporą. Ona rozpoczęła się w końcówce lutego. Wczorajsza, wczorajsze takie zdecydowane zejście poniżej granicy dwa tysiące czterysta punktów, no bo ono nastąpiło już wcześniej, ale wczorajsze zejście poniżej tej granicy, otworzenie luki Otworzenie, otworzenie luki bessy, co prawda niewielkiej, ale jednak sugeruje, że ta korekta powinna się, powinna się pogłębić. No tutaj strefa wsparcia znajduje się dokładnie w tym, w tym momencie. Tworzą ją z jednej strony ta zielona linia łącząca ostatnie dołki, jak również pięćdziesięciodniowa średnia, czyli należy się liczyć z tym, że gdzieś w okolice, no powiedzmy dwa tysiące, dwa tysiące trzysta trzydzieści W I G dwadzieścia spadnie i dopiero tutaj strona popytowa będzie miała szansę odzyskać kontrolę, odzyskać kontrolę nad tym rynkiem. I jeżeli tak się stanie, to dopiero sam powrót powyżej dwa tysiące czterysta będzie sygnałem, sygnałem, takim wyraźnym sygnałem popytowym. Oczywiście zwrot, zwłaszcza że on będzie na pierwszych liczących się wsparciach i na poziomie i powyżej jeszcze tego lokalnego minimum, będzie zachęcał do otwierania długich pozycji, natomiast dopiero wyjście powyżej, powrót powyżej dwa tysiące czterystu punktów zażegna, odsunie scenariusz pogłębienia korekty. Jeżeli dwa tysiące trzysta dwadzieścia nie uda się przebić i finalnie dwa tysiące, poziom dwa tysiące trzysta padnie, no to tutaj już jest sporo miejsca do przedłużenia korekty, nawet w rejon dołków z, ze stycznia. To były trzy, to były trzy instrumenty, które, które anonsowałem Państwu w tytule. Teraz jeszcze może kilka innych, które moim zdaniem prezentują się, prezentują się całkiem, całkiem fajnie i całkiem, całkiem ciekawie. Nie będzie tam, nie będzie tam ani S and P, ani niemieckiego DAX-a, aczkolwiek na, na, na obu tych rynkach wydaje się, że gdzieś tam pojawia się perspektywa wygenerowania korekty. Natomiast ciekawa sytuacja na giełdzie w Hongkongu. Po tym półtora miesięcznym wzroście rynek zawrócił. No i dzisiejsza sesja, ostatnie dwie sesje spadkowe, natomiast dziś, jak widzimy, ładny zwrot i z poziomu pięćdziesięciodniowej średniej, i z poziomu tego dolnego ograniczenia półtora miesięcznego kanału wzrostowego. No i zapowiada się na to, że ponowny, że będziemy świadkami ponownego ataku na ostatnie maksima, czyli gdzieś tutaj okolice szesnaście tysięcy osiemset siedemdziesiąt dziewięć, a być może nawet na ten, ten lokalny szczycik z pierwszego, pierwszych dni tego roku. Szczycik o tyle istotny, że jego przełamanie, nawet jeżeli ta mocna strefa, strefa oporu, jaką, jaką w tym miejscu tworzy i górne ograniczenie kanału długoterminowego, kanału spadkowego i ta oto dwustosesyjna średnia. Nawet jeżeli to nie zostanie przełamane, no to już samo, samo wybicie powyżej tego szczytu zaneguje tą strukturę coraz niżej położonych tych, tych lokalnych szczytów, tych lokalnych, lokalnych korekt, co w przyszłości mogłoby sugerować, że tutaj nastąpi jakaś zmiana, odwrócenie trendu i być może wybicie właśnie górą z tego kanału, górą z tego kanału spadkowego. Para dolar-jen, widzimy, że no tu już od kilku tygodni rynek pozostaje w takim trendzie bocznym w ramach trendzie bocznym, który w zasadzie zawiera się całkowicie w tej długiej wzrostowej dziennej świecy z trzynastego, z trzynastego lutego. Obserwujemy sytuację. Na wskaźnikach zaczyna to wyglądać coraz gorzej. Tutaj mamy i, i, i pierwsze sygnały, pierwsze sygnały, sygnały podażowe, więc rośnie ryzyko wybicia dołem, aczkolwiek to wymaga, wymagać będzie nowych sygnałów, bowiem ten, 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 ten ruch z dwudziestego dziewiątego lutego, czy nawet ten dzisiejszy spadek, który póki co został powstrzymany, pokazują, że strona podażowa próbuje, ale popyt dalej jest mocny, dalej jest mocno ustawiony na poziomie startu tej, tej długiej wzrostowej świecy z trzynastego, z trzynastego lutego. Dokładnie to jest sto czterdzieści dziewięć trzydzieści, więc, więc tutaj popyt jest. Natomiast układ techniczny coraz bardziej wydaje się sugerować, że jednak wybicie będzie, wybicie jednak będzie dołem, co powinno sprowadzić rynek przynajmniej do tej pięćdziesięciodniowej średniej. Mówię przynajmniej, bowiem to owszem może być tylko zwykła korekta, ale już te kilka sygnałów podażowych, jakie będzie miało miejsce w sytuacji, kiedy para dolar-jen zaatakuje pięćdziesięciodniową średnią, czyli wybicie dołem z, z konsolidacji, przełamanie tego lokalnego, lokalnego szczytu z dziewiętnastego, dziewiętnastego stycznia sygnały podażowe na sy-, na, na wskaźnikach, więc nagromadzenie tych sygnałów podażowych mogłoby, będzie wtedy już sugerowało, że te spadki mogą być, mogą być głębsze. No i na koniec para euro C H F, spora zmiana układu sił, coś ala taka, co, co, coś podobne jak na złocie, z tą tylko różnicą, że tutaj wybicie nie jest tak dynamiczne, natomiast no, sygnały są ewidentne. W tym momencie już stało się jasne, że to nie będzie jakiś taki korekcyjny zygzak, po zakończeniu którego para euro C, euro C H F cofnie się i, i zacznie spadać, przynajmniej jeszcze w ramach jednej fali spadkowej w ramach tego, tego kanału. Tylko nastąpiło przełamanie przyspieszonej linii trendu spadkowego, nastąpiło przyłam-, przełamanie dwustusesyjnej średniej, a wcześniej było już przełamanie pięćdziesięciosesyjnej średniej połączonej z, z wygenerowanymi sygnałami, sygnałami popytowymi. No i to każe zakładać ruch w okolice zero, no troszeczkę poniżej zero dziewięćdziesiąt siedem, no bo tutaj to jest zero dziewięćdziesiąt sześć osiemdziesiąt pięć, tutaj będzie zero dziewięćdziesiąt sześć dziewięćdziesiąt trzy, więc w rejon te, tego, tego oporu można, od takiego, takiego ruchu można oczekiwać. Natomiast nie wykluczałem, że on zostanie finalnie, może nie za pierwszym razem przełamany i ta korekta wzrostowa na parze euro C H F istotnie się rozszerzy i doprowadzi nam finalnie gdzieś tam w okolice, w okolice parytetu. Natomiast w długim okresie no, sytuacja na, na wykresie euro C H F jest taka dość oczywista. Tutaj mamy w dalszym ciągu trend spadkowy, trend spadkowy, natomiast to, co w tej chwili widzimy, no to jest tylko korekta w ramach tego, w ramach tego trendu, dlatego nie zakładam póki co, że euro C H F przełamie te oto, przełamie te oto opory. W tej chwili one znajdują się gdzieś w okolicy jeden zero osiem, za kilka tygodni pewnie zbliżą się do, do parytetu i, i, i tak jak mówiłem wcześniej, ten, ta strefa parytetu, czyli okrągłego poziomu jeden zero zero, prawdopodobnie zatrzymają ruch wzrostowy na euro, euro C H, na euro C H, na euro C H F. I to wszystko, co dla Państwa przygotowałem. Przedstawiłem te najciekawsze moim zdaniem rynki. Nie było tam akurat euro-dolara, bowiem zresztą możemy sobie to, to, to zobaczyć, jak to prezentuje się, jak to prezentuje się na wykresie na euro-dolarze. No, niewiele, nie, nie, niewiele, niewiele się, niewiele się Niewiele, nie, nie, niewiele się tutaj, tutaj, tutaj dzieje. Tu nie ma jakichś ani mocnych wahań, ani jednoznacznych sygnałów czy, czy sprzedaży, czy, czy, czy kupna. W zasadzie już znacznie ciekawiej jest na parze dolar-złoty, która po przełamaniu, tutaj było takie krążenie na poziomie, poziomie średniej, po przełamaniu próbowała wrócić powyżej, powyżej średniej, to się nie udało i, i teraz ma szansę zejść niżej. Jednocześnie było wybicie z tej oto formacji, co w tym układzie technicznym i razem z sygnałami na, na wskaźnikach sugeruje, że być może ponownie dolara zobaczymy gdzieś tam w okolice, w okolice, w okolice trzy dziewięćdziesiąt. Natomiast jeżeli chodzi o euro dolara, ale też i parę dolar złoty i kilka innych par walutowych, no to cały czas przypominam, że środa jest takim bardzo ciekawym dniem na rynkach finansowych, dużo potencjalnych impulsów, więc być może to jeszcze się wszystko zmieni, być może to jeszcze się odwróci, bo zwłaszcza jeżeli chodzi o złotego, bo to z jednej strony mamy te czynniki globalne, takie, takie, takie mocne i, i Powell, i, i, i dane z amerykańskiego rynku pracy, z drugiej strony mamy czynniki lokalne, czyli to posiedzenie Rady Polityki Pieniężnej, które owszem stóp procentowych nie zmieni, ale już sam komunikat zawierający najnowsze prognozy makro, prognozy inflacji, prognozy P K B dla polskiej gospodarki, to już może na rynek złotego, na, na, na zachowanie polskiej, polskiej waluty, waluty, waluty wpływać, więc jeszcze e, jesteśmy w takim gorącym okresie, tutaj sporo, sporo jeszcze może się wydarzyć do końca tygodnia, więc emocje chyba są gwarantowane. Natomiast dzisiaj już z Państwa, z Państwem żegnam. Dziękuję za uwagę, życzę powodzenia w handlowaniu na, na rynkach finansowych. No i od razu zapraszam na poniedziałek, kiedy omawiam główne wydarzenia kolejnego tygodnia. Z pewnością też wrócimy sobie wtedy jeszcze do omówienia tego, co dziś, dziś i jutro powie Powell, do tego, co zrobiła Rada Polityki Pieniężnej i co powie prezes Glapiński, no i do jutrzejszej decyzji Europejskiego Banku Centralnego, co też będzie, co też jest jednym z takich rynkowych wydarzeń tego tygodnia. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia, do zobaczenia.